I, dwa i trzy, pięć, sześć, Bum, ha, ca, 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 ca. Bum, ha, ca, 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 la, ca, ra, ra, ga, ga. ha to żeby znowu rękać w dół Bum, to odbijasz o ściany, bum, ha Ca, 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 la, bum ca, za.

Czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, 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 to już jest żeby Żebyście się nie zamykali, bo jesteście Tak, ciu, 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 ciu. I'm gonna tell